Historia grzechu. Współczesne sadownictwo nieświadome jest tego, jak wiele zawdzięcza protoplastce dzisiejszych sadowników i potentatów rynku technologicznego, w tym Steve'a Jobsa, a nawet pana Zbigniewa, który, cytuję, zbieram owoce dla Gerbera. Popełniony przez Ewę grzech zwany pierworodnym, związany pierw z rynkiem warzywniczym, a w obecnych czasach z szeroką paletą handheldów, stał się kamieniem milowym w historii ludzkiej cywilizacji i kultury. W historii grzechu. Nie bez kozery założyciel sponsorującej ten film firmy wybrał na jej logo obraz przedstawiający dokonany akt grzechu. Obraz przedstawiający metaforę zebrania plonu. Jabłko to jadalny kulisty owoc jabłoni o soczystym i chrupkim miąższu, spożywany na surowo, a także po obróbce kulinarnej. Owoc, który według podań zainspirował Sir Isaaca Newtona do rozważań na temat fizycznej natury upadku. Co skłoniło Ewę, by dokonać jako pierwszej tego wiekopomnego dzieła? Dzieła, które pozwala naszym dzieciom w wieku niemowlęcym cieszyć się pierwszym pokarmem stałym, jakim jest papka jabłkowa, a nam cieszyć się daniami takimi jak dżemy, kompoty i konfitury, szarlotka, ryż z jabłkami i cukrem cynamonowym oraz przede wszystkim cydrem.